Cześć, dzisiaj ja Misza Maskvin i dzisiaj ja gram Fortnite'a. Tak, to jeszcze jedno nagranie do Fortnite'a i my zaczynamy grać Fortnite'a. Wihu. Tum, pum, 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 pum. Coś mi się nie podłącza, czekajcie. Please, ja chcę dołączyć. Co się dzieje, a Battle Royale? Please, dawaj, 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 dawaj. Też nie. A czerwoni kontra niebieski. Please, dawaj, dawaj, podłącz. Jest! Tak, jest! Wow! No dobrze, dzisiaj pogramy czerwone kontra niebieski. Zrobimy sobie level 23, może być. Dawaj. Bo, o, chyba będzie, tak, chyba będzie. Jest! Uhu! My pogramy! Ja już myślałam, że nie pogramy tak naprawdę. Ale to było... Ja trochę przestraszyłem się, bo tak było, ale nie chcę. Oho, to było tak nie fair. No. Uff, ma farta. I dziękuję za wasze takie fajne subskrypcje. Bo ja mam marzenie, które już mam zderzone. 350 subskrypcji już mamy. 352 i dawaj drugą cel, zrobimy 400 subskrypcji. Tak, to musicie to zrobić, to dla was to będzie jakaś łatwizna. Bo czerwona knopeczka subskrypcji, ona chyba już jest czarna albo szara. To darmowa jest, no to
Press recommend to support. Press recommend to support us.
jeśli tak będzie,
Press recommend to support us.
to musicie zasubskrybować. To będzie dla mnie takie, tak fajnie. Tak, co tutaj mamy? Chcemy wziąć jakaś snajperka. Mhm. Ja wezmę moją ulubioną. Nie, pistolety nie biorę. To biorę. Pompę biorę. Dawajcie. Uhuhu.
Ja złamałem i teraz coś stąd weźmiemy. No, na przykład to. Bierzemy te brońki. Wiu. Tak, lecimy tutaj. O! Co to było? Tak, tutaj nie będziemy nic budować. Oj, kogoś tutaj widziałem. O nie! O! Banan. Banan gdzieś uciekł. Au, mi zabili. Dobra. Teraz pokażę, jak ja snajpuję. Lecimy tutaj. Musimy znaleźć Ata. Teraz musimy znaleźć tego, kogo będziemy zabijać. O! Mi już zabili, póki ja tam patrzyłam, gdzie kto jest. Bierzemy te moje pistolety i do przodu! Lecimy. Teraz on jest z tyłu. Ui, diamant. O.
Kurczę, nie trafiłem. A. Dawaj! Woo! Au! Kto to był? Au! Ui! Kogo ja mogę zabić? No jak? Po co? Au, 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 au! Co to ty tam? Ty, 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 ty. Czekaj, czekaj, ty co ty tu robisz? A, no nie, pompa. <laughs> Ja też teraz pompą będę wszystkich zabijał. Wiu. Pompa do dzieła. No kurczę. Wow, gdzie jestem? A gdzie ja jestem? A co tutaj ma być? A jak tutaj, a jak wyjść stąd? Gdzie ja jestem w ogóle? Czekajcie, a można jakoś tutaj budować? Dobra.
Mam nadzieję, że ja tutaj wejdę. No nie, haha, jak tutaj wejść tam do góry? Jak ja wtedy tam weszłam? A jak? Czekajcie, no jak mi wejść? Co się dzieje? Oj! Ej, ja nie rozumiem. Nie, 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 nie. Ja nie mogę tutaj wejść. Czekaj. Ja nie wejdę. Co? Ja nie mogę tam wejść. Chłopie, co ja zrobiłem? Jak mi zginąć? Ja chcę ginąć. Ja chcę zginąć. Wiecie co? Ja muszę wejść. Jeszcze raz. <laughs> To było fajne. No ja mam nadzieję, że takie fajne nagranie wam podobało się. Zostawcie suba, lajka, a na tym był ja, Misza Maskvin i moja postać, a na tym był ja, pa!